Żyje? Proste, że żyje. Mundo nigdy nie ginie. O kurw.
Pa, pa, pa.
O, Synergia tak zwana.
Ale wymiana.
Dobra, pełen luz, pełen luz. O, jak tam w ogóle Maciek ci dzień minął? Co dziś robiłeś?
Pogrążam się w katuszach i bólu.
Co się stało?
Mam jakiś tam ból neuralgiczny ucha. I raz na 2 tygodnie mnie napierdala, jakby ktoś próbował mnie je wyrwać i dzisiaj trafił się na ten dzień.
Boże. Ale to tak regularnie od kiedy?
Nieregularnie.
Mówisz, że co 2 tygodnie.
No tak. No, nieregularnie mnie boli.
<laughs>
No raz tak na 2 tygodnie około.
To jest regularnie.
Ale jesteś różowiutki.
No, specjalnie wziąłem, bo wiem, że dziewczyny lubią różowe, to pomyślałem, że ci się spodoba.
Paskudne.
Ostatnio słyszałem, że jak tutaj staniesz, trzeba zrobić na practice tool jakoś. Wejdziesz w tą ścianę, to trzeba jakoś wejść.
Ta ściana jest mega zrąbana. Jako Vayne można ją przeskoczyć, pokażę wam.
Ale skin do Gragasa.
<laughs> Ty, to są lagi w chuj. No co jest?
Jakie lagi?
No zabijam creepa i chuj.
Lagi. Każdy ma lagi, kto jest przyjemny, nie potrafi grać w tą grę.
Prawda trochę, poza mną.
Dobra, idę na topa i robię totalne. Oro.
Nie chodź do mnie, ja tu sam mam siedzieć.
Pierdolę cię, Kamil, dasz sobie radę.
<laughs> Dziękuję. O,
Nie wykręciłem w odpowiednim kątem.
Wstawaj!
Jaka broken jest ta postać, ja nie mogę.
Chętnie mi sksuj się oficjalną.
<laughs> Oficjalnie koksu to możesz mi na diku tak o. Hop, hop.
Mogę.
Możesz? No dobra.
Serio mogę?
<laughs> Jest luz. Uuu. Dobro. Co to za kombo beczkowe? Co ty robisz? Dobra, ja wam coś powiem. Spójrzcie na mój build. Jestem pierścieniem.
Jesteś Lord of the Rings.
Ominęło cię taka komedia potężna.
Taka komedia.
Co się stało?
Ominęło cię to, jak nie opowiadać żartu.
No idziesz z nami?
Mogę pójść, pewnie. A gdzie?
Srać pod drzwiami.
Czy jak będziemy full AD, to może się coś złego stać?
Tak.
Nie.
Set tylko złoży armory.
No a my złożymy armor peny.
O, no i na wszystko jest rozwiązanie.
Przekonałeś mnie w chuj.
A mogę pozdrowić kogoś, jak będę na odcinku?
Możesz, no.
Ja bym chciał pozdrowić moją kuzynkę Nik.
Wylazłam za głęboko.
Często to słyszę.
Od kogo?
Od Filipa.
Ja od mamy Filipa.
Okej. Okej.
To ja jestem Filip.
Masterbot. Chyba go zabija, myślę. Elo, sztuczka.
Nie ukradnij.
Ale urządlił.
Drake zaraz.
Mordę jak zawsze w piątej minucie.
Biję mu je? Dobra, biegnę na niego.
No, trzeba dive'a zrobić, ale tankujesz.
Dobra, nie ma problemu.
Idealnie 420 skora zrobiłem w Timbermanie.
Nie no, do koksa się jeszcze brakuje.
Ile masz koksu? Rekord?
2400.
Niemożliwe to jest.
Ginę! Czemu nic nie robisz?
No bo kurwa smok zonuje. Zony? Z YouTube'a?
Teraz Gimson od CS, czyli
Wszystko gra, wpierdam się do miejsca jak na bombsite'a.
Nie wiem, czy wiecie, ale jestem z natury mainem ADC.
Z natury koksa to ty jesteś rasistą.
To też.
Ej!
No
Nie wie, nie wie, nie wie, nie wie.
Wziąłem Dasha. O kurwa!
Tylko dwa supporty mają skina Pentakill w tej grze i to jest Karthus i Sona.
Nie no, Viego jeszcze.
Viego nie jest Pentakill.
Jak nie? Grał koncert Pentakill.
No ale nie, on grał przeciwko Pentakill.
Pojawił się Mordekaiser i mu strzelił bombę na
No właśnie, Mordekaiser mówi.
Ale to się zdarza, że w koncercie są konflikty. Znaczy w bandzie.
Wcale nie.
<laughs> Nie, wcale, wcale, wcale nie! Co to jest za pierwszy buy? Force of Nature? Force of Nature!
Wiedziałem, że to powiesz.
O nie, złe runy wziąłem.
Jakie runy złe? A co się bierze?
No, w sensie te drugie złe.
To chyba dobrze.
Czyli dobre, no dwa minusy. Kojarzę matematykę.
Nie, bo pierwsze są dobre, czyli dodatnie, ale drugi jest źle, czyli minus.
Ale są drugie, więc dwa minusy.
Ja są bez many.
Chodzi o to, że plus i minus to jedyne co... <laughs> Nie pierdolę, Maciek.
Young Leosia jest jedyną artystką w Polsce, której wszyscy...
Nie zaczynajcie.
Nie zacząłem, nie zacząłem.
Ty zaczął.
Nie, nie.
Ja pierdolę.
Team pod JD. Jhin, Darius, Jinx, Darius, Jinx. Taki team robimy. Amumu Mid? Ciekawie.
Amumus.
<laughs> Kusi mnie flash z czwartym hitem.
Teraz będzie Aszka.
Dobra. Chyba wyjdę, mam chwilę. O! Stary.
Nie kończcie, nie kończcie. No, don't end, don't end. End if sus.
Dobra.
Ja pierdolę.
Ty, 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 ty. Tyryry. Pa, pa. Ty, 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 ty.
Ale to będzie nasze red, nie Lee Sina.
Nie no, Lee Sin ewidentnie nie chce robić dymów. To jest nudziarz. Kasak.
On chce mi dać blue na pierwszym poziomie.
Ej! Ej! Paweł!